Czy kiedykolwiek spotkałaś kogoś, kto sprawił, że cała grawitacja twojego świata się zmieniła? Kogoś, czyje pojawienie się wydaje się zapisane w języku, który rozumie tylko twoja dusza. Carl Jung powiedziałby, że jeśli wszechświat z całą mocą przysyła ci kogoś, to nie chodzi tylko o miłość, chodzi o przebudzenie. Ale po czym poznasz, czy ten mężczyzna naprawdę został wybrany przez wszechświat, czy po prostu znowu tkwisz w cyklu pragnienia i projekcji? Dziś przyjrzymy się trzem silnym oznakom, które pokazują, kiedy mężczyzna, twoja obecność nie jest przypadkiem, lecz znakiem, na który twoja dusza czekała. Jeśli jesteś gotowa zajrzeć za fasadę i usłyszeć, co twoja podświadomość chce ci powiedzieć, zostań ze mną. Wskazówka numer 1. Lustrzany cień. Jeśli mężczyzna pojawia się w twoim życiu i wywołuje w tobie silne emocje, zarówno piękne, jak i niepokojące, może nie być tylko kochankiem, ale lustrem. Jung opisał cień jako tę część nas, którą wypieramy, ignorujemy lub zaprzeczamy jej istnieniu. To ukryte źródło gniewu, lęku, tęsknot i niespełnionych pragnień. Kiedy spotykasz kogoś, kto działa na ciebie jak magnes, czyja obecność porusza w tobie coś głębokiego, często oznacza to, że twój cień został aktywowany. Możesz nagle poczuć namiętność, silne pożądanie lub więź, która wydaje się być przeznaczeniem. Jednocześnie możesz odczuwać strach, opór lub wewnętrzne konflikty. To nie jest przypadek. Jeśli przez całe życie unikałaś gniewnych uczuć, możesz poczuć pociąg do mężczyzny, który jest bezpośredni, stanowczy lub nawet agresywny. Jeśli tłumiłaś swoją zmysłowość, może on obudzić w tobie pożądanie, ale i lęk przed poddaniem się temu. Jeśli za wszelką cenę chcesz kontrolować wszystko, może pojawić się, by przełamać ten schemat i zmusić cię do odpuszczenia i zaufania. Jung powiedział, stajemy się tym, czego najbardziej się boimy. Ludzie, którzy najbardziej nas wyzwalają, często pokazują nam to, co przed sobą ukrywamy. Wszechświat wykorzystuje te relacje, aby zaprosić cię do zmierzenia się ze swoim cieniem, zaakceptowania tego, co wypierałaś i stania się całością. Dlatego dla Junga miłość nie była tylko uczuciem, była drogą transformacji. Wskazówka druga. Przebudzenie animusa. W każdej kobiecie jest wewnętrzny mężczyzna, archetyp, który Jung nazwał animusem. Nie chodzi tu o płeć. To wewnętrzna siła, która kształtuje twoje decyzje, myśli, marzenia i pragnienia. Kiedy mężczyzna pojawia się w twoim życiu i czujesz, że niesie w sobie część twojego przeznaczenia, może być lustrem twojego animusa. W niedojrzałej fazie animus może objawiać się jako wewnętrzny krytyk lub fantazja o idealnym wybawicielu.
To ten głos, który mówi: nie jesteś wystarczająca, dopóki ktoś inny tego nie potwierdzi. Jeśli spotykasz mężczyznę, który wywołuje w tobie obsesję, lęk przed porzuceniem lub idealizowanie, być może projektujesz na niego swojego nieświadomego animusa. Może to prowadzić do tego, że zatracasz się w relacjach. Próbujesz stopić się z drugą osobą i wierzysz, że to ona cię dopełni. Ale kiedy twój animus staje się świadomy, coś się zmienia. Nie widzisz go już jako wybawiciela, lecz jako lustro, które odbija twoją własną siłę, rozum, odwagę i sens życia. Czujesz rezonans, a nie zależność, inspirację zamiast lęku. Możesz go podziwiać, nie tracąc siebie. Czujesz się przez niego dostrzegana, nie tracąc swojego głosu. Rozwijasz się z nim, nie porzucając swojej drogi. Jeśli obecność mężczyzny wydobywa twoją siłę, rozum i autentyczność, może on pasować do twojej wewnętrznej podróży ku całości. Nie jest tu po to, by cię uratować, ale by iść u twego boku. Wskazówka numer 3. Znak synchronizacji. Jung opisał synchronizację jako znaczące zbiegi okoliczności, które współgrają z twoim wnętrzem i ujawniają ukryty porządek rzeczywistości. Kiedy ktoś pojawia się w twoim życiu, twoje życie jest pełne znaków, snów i powtarzających się symboli. Często to wszechświat próbuje z tobą rozmawiać. Nie chodzi o kompulsyjne analizowanie czy doszukiwanie się wzorców tam, gdzie ich nie ma. Prawdziwa synchronizacja jest spokojna jak ciche zrozumienie, a nie nerwowe gonienie za czymś. Może objawić się tym, że śnisz o nim, zanim go poznasz, widzisz jego imię wielokrotnie, gdy głęboko rozmyślasz, lub spotykasz go w sposób, który nie ma sensu, ale czujesz, że tak właśnie miało być. Kiedy pojawia się synchronizacja, nie chodzi o tę osobę, chodzi o to, co w tobie się budzi. Wszechświat używa takich znaków, by skierować twoją uwagę do wnętrza. Zapytaj siebie, co to doświadczenie mówi mi o mnie samej? Która część mnie została przez to obudzona? Jakie stare schematy mam zostawić za sobą? Pojawienie się synchronizacji nie gwarantuje, że ta relacja potrwa wiecznie. Oznacza, że niesie ona symboliczną, inicjującą energię, która ma pobudzić twój rozwój. Najważniejsze pytanie, jeśli chcesz wiedzieć, czy jest on wybrany przez wszechświat, pytanie nie brzmi, czy on mnie kocha. Pytanie brzmi, czy ta relacja pomaga mi bardziej pokochać siebie. Czy jego bliskość rozświetla moją drogę, czy oddala mnie od siebie samej? Prawdziwie wybrany przez wszechświat nie jest tym, który obiecuje ci bajki, ale tym, który budzi w tobie twoje własne możliwości.
Być może wyzwala cię do mówienia swojej prawdy, stawiania granic, odzyskania swojej łagodności i wypełnienia swojej misji. To nie zawsze jest wygodne, ale jest prawdziwe. W ten sposób staje się kluczem. Nie gwarancją wieczności, ale drzwiami do twojego stawania się. Patrząc na miłość przez pryzmat Junga, dostrzegasz, że każda relacja jest lustrem, wiadomością i zaproszeniem do zmiany. Wszechświat mówi, ale czy ty jesteś gotowa słuchać? Bo słuchanie zaczyna się w tobie samej. Kiedy Carl Jung badał nieświadomość, wiedział, że miłość nigdy nie jest tylko przypadkowym spotkaniem dwojga ludzi. Miłość to siła, która testuje, łamie i kształtuje. Czasami ten, kogo spotykasz, nie jest po to, by zostać, ale by coś ci pokazać, części ciebie, których sama nigdy byś nie zobaczyła. Dlatego tak wielu ludzi czuje się zagubionych. Czują tak silne połączenie, że wmawiają sobie, że musi ono trwać wiecznie. Ale wszechświat działa inaczej. Czasami połączenie dusz pojawia się, aby sprowadzić cię z powrotem do siebie samej, a nie by nieść cię na zawsze. Kiedy to rozumiesz, przestajesz pytać, czy on zostanie, a zaczynasz pytać, czego mam się od niego nauczyć. Wiele z nas wychowano na historiach, które każą nam wierzyć w idealnego wybawiciela. Mężczyznę, który uniesie cię z ziemi, którego dotyk zabierze cały ból. Jung powiedziałby, to nieświadomy animus szepczący, kiedy go znajdę, będę cała. Ale jeśli wszechświat kogoś dla ciebie wybiera, nie robi tego dla fantazji, lecz dla zmiany. Jego obecność nie ma cię dopełnić, ale pokazać ci prawdę. Stanie przed tobą jak lustro, pokazując, co musisz uzdrowić. Jeśli będziesz dość odważna, by zobaczyć go wyraźnie, nie przez pryzmat tęsknoty, ale świadomości, zobaczysz także siebie wyraźniej. Jednym z najważniejszych oznak, że mężczyzna jest katalizatorem duszy, jest to, jak głęboko cię porusza. Czy jego szczerość rozbija twoje iluzje? Czy jego obecność zmusza cię do zmierzenia się z lękiem przed bliskością? Czy jego miłość zaprasza cię, by zdjąć zbroję, którą nosiłaś, by czuć się bezpiecznie? Jeśli wszechświat wybiera kogoś, kto ma cię obudzić, poczujesz obok pożądania także dyskomfort. Będziesz czuła, że jesteś wezwana do wzrostu w sposób, którego się nie spodziewałaś. Twoim instynktem może być ucieczka albo tak kurczowe trzymanie się go, że zatracisz siebie w nim. Jung przypomniałby ci, że zaproszenie polega na tym, aby wytrwać, przyjrzeć się uważnie i zintegrować wszystko. Jeśli ktoś odbija twój cień, nie robi tego, aby cię zniszczyć, ale aby pokazać ci to, co wciąż potrzebuje twojej miłości. Kiedy kobieta jeszcze nie zaprzyjaźniła się ze swoim animusem, jej relacje często są pełne projekcji. Szuka siły na zewnątrz, goni za mądrością w głowie kogoś innego i kurczowo trzyma się potrzeby uznania, bo jeszcze nie zakotwiczyła swojej własnej wartości w sobie. Ale kiedy przychodzi odpowiedni mężczyzna, on nie będzie karmił tych iluzji. On je zobaczy.
Odrzuci łagodnie lub stanowczo rolę, którą nieświadomie mu przypisałaś. Wyzwa cię, byś stanęła w swojej prawdzie, mówiła, nawet jeśli twój głos będzie się trząsł, podejmowała decyzje zgodne z twoją misją, a nie z jego aprobatą, ufała własnemu rozumowi i intuicji, zamiast oddawać mu swoją moc. On zaprosi cię do zintegrowania zdrowego pierwiastka męskiego w tobie, nie zastępując twojej siły swoją, ale odbijając ją tak długo, aż przyjmiesz ją jako własną. Jednym z największych odkryć Junga było to, że synchronizacja to sygnał, nie gwarancja. Kiedy pojawiają się znaki, sny, symbole, powtarzające się liczby, to nie znaczy, że masz się kurczowo trzymać za wszelką cenę. To znaczy zwróć uwagę. Możesz mieć niepodważalne poczucie, że ten mężczyzna ma być w twoim życiu, ale czasem właśnie ci, przy których najmocniej czujesz przeznaczenie, nie są po to, by zostać na zawsze. Są pionierami. Budzą cię, spalają iluzje, sprowadzają cię do samej siebie. Jeśli będziesz się ich trzymać, możesz przegapić lekcję, którą mieli ci dać. Jungowska perspektywa zaprasza, by zapytać ją, co ta relacja otwiera we mnie? Czy zaprasza mnie, by zaufać, opuścić mury, rozpoznać schematy samozaprzeczenia, odkryć, jak głęboko mogę kochać, nie tracąc siebie? Czasami największe złamane serca są najświętszymi nauczycielami, bo otwierają cię tam, gdzie byłaś zamknięta, rzucają światło na to, co było ukryte i zmuszają cię, byś przypomniała sobie o swojej sile. Kiedy ktoś jest wybrany przez wszechświat, to nie znaczy, że twój wolny wybór znika. To ty nadal decydujesz. Ty decydujesz, czy pozostaniesz świadoma, czy powtórzysz stare schematy. Ty decydujesz, czy będziesz się kurczowo trzymać ze strachu, czy puścisz z ufnością. Ty decydujesz, czy zatracisz się w nim, czy spotkasz siebie przez niego. Wszechświat może przysłać ci odpowiednią osobę, ale tylko ty zdecydujesz, co z tym zaproszeniem zrobisz. Jeśli on naprawdę jest tym właściwym, jego obecność nie sprawi, że poczujesz się mniejsza, sprawi, że poczujesz się odważniejsza. Nie będzie karmił twoich iluzji, on je rozwieje. Nie przyjdzie, by cię ratować. Przypomni ci, że nie potrzebujesz ratunku. Na tym polega paradoks połączenia na poziomie duszy. Być może już nigdy nie będziesz taka sama po tym, jak go spotkasz. Ale to nie znaczy, że musisz trzymać go na zawsze. To znaczy, że uczcisz go jako część swojego stawania się. Zostawisz otwarte drzwi, które on otworzył, nawet jeśli odejdzie. Bo lekcją nigdy nie było zatrzymanie go. Lekcją było odzyskanie siebie. Możesz się zastanawiać, czy wszechświat wysyła ci kogoś, by cię obudził. Jak rozpoznać, czy to miłość, czy kolejny cykl pragnienia? Carl Jung przypomniałby ci, że prawdziwa miłość to nie posiadanie. To alchemia, która przemienia cię od środka. Nie chodzi o to, kto zostaje, a kto odchodzi, ale o to, kim stajesz się przez to połączenie. Zauważysz, że więź dusz wnosi w twoje życie światło i dyskomfort. Może otworzyć twoje serce, a jednocześnie ujawnić twoje lęki.
Może dać ci radość, a jednocześnie wydobyć twoje najgłębsze niepewności. Możesz poczuć silną potrzebę ucieczki lub kurczowego trzymania się ze strachu przed utratą tej relacji. Ale to nie znak, że to połączenie jest złe. To znak, że jest prawdziwe. Połączenie wybrane przez wszechświat nie zostawi cię niezmienioną. Wyzwanie rzuci murom, które zbudowałaś, by się chronić. Poprosi cię, byś pokazała siebie. Nawet w najbardziej nagich, nieosłoniętych momentach. Odbije ci te części ciebie, które wciąż wymagają uzdrowienia, nie po to, by cię zawstydzić, ale by przywołać cię z powrotem do samej siebie. Jung mówił o indywiduacji, procesie stawania się całością. Miłość w najczystszej formie staje się katalizatorem tej indywiduacji. Poprosi cię, byś puściła to, kim myślałaś, że musisz być, aby zasłużyć na miłość, i zaprosi cię, byś była sobą w pełni. Zauważysz, że chcesz mówić swoją prawdę, nawet jeśli twój głos się trzęsie. Poczujesz, że chcesz wyrażać swoje potrzeby, nawet jeśli czyni cię to bezbronną. Znajdziesz w sobie odwagę, by odejść, jeśli relacja wymagałaby od ciebie zdradzenia własnych przekonań. Nie chodzi o to, by wystawiać miłość na próbę poprzez dramat. Chodzi o to, by zrozumieć, że prawdziwe połączenie uniesie prawdę. W szczerości stanie się jeszcze silniejsze. Nie poprosi cię, byś się wyrzekła siebie, aby ją utrzymać. Wiele osób boi się pokazać swoją prawdę w miłości, bo boją się odrzucenia. Ale Jung powiedziałby, że miłość, która wymaga od ciebie wyrzeczenia się swojej prawdy, nie jest miłością, która pasuje do twojego stawania się. Jeśli on naprawdę został ci przeznaczony przez wszechświat, twoja prawda go nie odepchnie. Ona wydobędzie również jego prawdę. Zauważysz, że oboje rośniecie w swojej obecności nie przez przymus, ale przez naturalne rozkwitanie, gdy jest się naprawdę widzianym. Rozmowy będą żywe, nawet jeśli będą wyzwaniem. Poczujesz zachętę, by podążać za swoją misją, niszą, kreatywnością, zamiast się umniejszać, aby jemu było wygodnie. Doświadczysz chwil ciszy, które będą się czuły bezpieczne, a nie puste. Poczujesz się utrzymana, a nie posiadana. Będziesz zainspirowana, a nie wypalona. Kiedy wszechświat wysyła więź dusz, przychodzi ona zazwyczaj wtedy, gdy najmniej się tego spodziewasz. Nie wtedy, gdy rozpaczliwie szukasz, ale gdy jesteś w zgodzie ze sobą. Może przyjść w okresie przejściowym, w czasie samotności lub wtedy, gdy postanowiłaś dać pierwszeństwo swojemu wnętrzu. Może cię zaskoczyć, bo nie przychodzi, by wypełnić pustkę, ale by odbić całość, którą zaczęłaś w sobie tworzyć. Poczujesz rezonans, spokojną pewność pod ekscytacją.
Może rozpoznasz siebie w jego oczach, jakbyś już go kiedyś spotkała. Nie w fantazji o poprzednim życiu, ale raczej dlatego, że on widzi te części ciebie, do których sama dotarłaś z wielkim trudem. Ta więź nie będzie chciała cię popędzać, nie będzie tobą manipulować. Zaprosi cię, byś była tu i teraz, byś zwolniła, wzięła głęboki oddech. Jung powiedziałby ci, że przy takich więziach często pojawia się synchronizacja. Możesz wciąż widzieć te same liczby, mieć powtarzające się sny lub zauważać symbole, które współgrają z obecnością tej osoby w twoim życiu. To nie są znaki, by się kurczowo trzymać, ale wskazówki, czego ta relacja ma cię nauczyć. Może poczujesz, jak narasta strach, stare rany się otwierają. Ta część ciebie, która już kiedyś została zraniona, szepcze: nie ufaj temu. Stare historie mogą próbować cię chronić i mówić ci, żebyś zamknęła swoje serce, ale połączenie naprawdę oparte na duszy czuje się inaczej, nawet w obliczu lęku. Jest w jego obecności pewna łagodność. Stałość w tym, jak jest obecny, bezpieczeństwo w jego słowach i czynach, które uspokaja twój układ nerwowy. Zauważysz, że twoje schematy samozaprzeczenia będą wystawione na próbę. Zostaniesz zaproszona, by stawiać granice. Nie jako mury, ale jako wyraz szacunku do samej siebie. Zostaniesz zaproszona, by stać się miękka. Nie poprzez zatracenie siebie, ale poprzez zaufanie sobie. Zostaniesz zaproszona, by przyjmować wsparcie bez poczucia winy czy lęku. Jeśli jest wybrany przez wszechświat, nie będzie żądał twojego światła, nie dzieląc się swoim własnym. Naprawdę cię spotka, nie tylko powierzchownie, zobaczy twoje cienie i nie użyje ich przeciwko tobie. Nie będzie grał w gierki, które aktywują twoją potrzebę kontroli. Zamiast tego stanie u twego boku, odbijając twoje zaangażowanie w rozwój i bycie obecną. To połączenie nie będzie idealne. Będą momenty, nieporozumienia, różnice i ludzkie błędy zawsze się zdarzają. Ale pod tym wszystkim będzie fundament szacunku i wspólnego pragnienia prawdy. Poczujesz wolność, by być sobą, odkrywać swoje pragnienia, dzielić się marzeniami i wyrażać swoje lęki. Zauważysz, że w jego obecności czujesz się bardziej połączona ze sobą, a nie mniej. Twoja kreatywność może rozkwitnąć. Twoja intuicja może się wyostrzyć, twoje serce może się bardziej otworzyć, nawet w momentach, gdy czujesz się bezbronna, bo właśnie na tym polega prawdziwe połączenie dusz. Ono przywraca cię do twojej istoty. Wszechświat nie wysyła ci nikogo, by cię dopełnił. Wysyła ci kogoś, kto pójdzie obok ciebie, gdy stajesz się tym, kim naprawdę masz być. Połączenie dusz wybrane przez wszechświat sprowadza cię do głębszej odpowiedzialności wobec samej siebie.
Zachęca cię, byś przestała żyć w schematach obwiniania i projekcji, a zamiast tego weszła w swoją wewnętrzną moc. Zaczniesz widzieć, że twoja reakcja na miłość jest odbiciem twojej relacji z samą sobą. Jeśli łapiesz się na tym, że kurczowo się trzymasz z lęku, nieustannie szukasz potwierdzenia lub boisz się porzucenia, to połączenie zmusi cię, byś zobaczyła, gdzie sama nie potrafisz jeszcze dać sobie poczucia bezpieczeństwa. Gdzie jeszcze nie ufasz sobie na tyle, by wiedzieć, że wszystko będzie dobrze, nawet jeśli ktoś odejdzie. Gdzie wciąż wierzysz, że miłość to coś, na co musisz zasłużyć, zamiast być pewną, że jesteś jej warta tylko dlatego, że jesteś. Carl Jung powiedziałby ci, że sens takich połączeń polega na wydobyciu twoich nieświadomych schematów do świadomości. Możesz bardzo wiele dowiedzieć się o sobie, obserwując, jak na niego reagujesz, jak się komunikujecie, jak utrzymujesz lub porzucasz swoje granice. Każdy niewygodny moment staje się szansą na twoje uzdrowienie. Kiedy spotykasz kogoś, kto jest na tej samej częstotliwości, wasze połączenie staje się bezpieczną przestrzenią, w której możesz eksperymentować z nowymi sposobami bycia, wyrażając swoje potrzeby spokojnie, a nie ze strachu, słuchając jego prawdy, nie odbierając jej jako odrzucenia, będąc szczerze obecną, zamiast ukrywać części siebie, tylko po to, by zachować spokój. To jest miłość jako praktyka duchowa, w której każde spotkanie jest okazją, by być w zgodzie ze swoją integralnością. Ten mężczyzna nie uczyni cię kompletną, ale będzie trzymał przestrzeń dla twojego stawania się. Jego obecność będzie stabilna, nie dlatego, że jest doskonały, ale dlatego, że sam jest gotowy pracować nad sobą. Zobaczysz, jak świadomie mierzy się ze swoimi cieniami. Będziesz świadkiem jego zaangażowania w rozwój, szczerość i bycie obecnym. Nie będziesz musiała go ciągnąć za sobą na swojej drodze, a on nie będzie wymagał, byś zmniejszała siebie dla jego wygody. Razem stworzycie dynamikę, w której szczerość jest ceniona, różnice są szanowane, a miłość staje się motorem rozwoju, a nie tylko strefą komfortu. W wielu relacjach ludzie wikłają się w nieświadome schematy. Jedno staje się myśliwym, drugie się wycofuje. Jedno przejmuje opiekę, drugie staje się zależne. Ale połączenie na poziomie duszy wprowadza równowagę. Uczysz się trzymać swoje emocje i jednocześnie przyjmować wsparcie. Uczysz się dawać, nie tracąc siebie. Uczysz się przyjmować bez poczucia winy. Na tym polega zaproszenie prawdziwego partnerstwa wybranego przez wszechświat. Nauczyć się, jak pozostać w swojej całości, gdy głęboko kochasz drugiego człowieka. Mocno stać w swojej prawdzie, a jednocześnie dopuszczać bliskość. Zachować swoją niezależność, a jednocześnie dzielić swoje życie z kimś innym.
Jung nauczał, że to, co nieświadome, pragnie stać się świadome, a relacje są jednym z najpotężniejszych luster tej transformacji. Schematy, które wnosisz do relacji, nie są po to, by cię zawstydzać, ale po to, by cię prowadzić. Świadomość, kiedy zauważysz, że znów wpadasz w stare schematy, chcesz zadowalać innych, porzucasz siebie lub zamykasz się ze strachu, zatrzymaj się na chwilę i przyjrzyj się temu uważnie. Zapytaj siebie, która część mnie się boi? Która część czuje się niepewnie, gdy chodzi o wyrażanie swoich potrzeb? Jaka stara historia próbuje teraz napisać moje teraz? Twoja zdolność do zatrzymania się, refleksji i wybrania na nowo to coś, co zmieni twoje życie. Wszechświat przysyła ci połączenia, które pasują do twojej duszy, aby wspierać cię w tej zmianie, ale nie po to, by cię od niej uwolnić. To połączenie będzie od ciebie wymagać rozwoju emocjonalnej dojrzałości. Musisz wziąć odpowiedzialność za swoje własne wyzwalacze, komunikować się jasno, zamiast operować ukrytymi oczekiwaniami. Naprawdę słuchać, zamiast tylko czekać na swoją kolej, by się bronić. Być naprawdę obecną, zamiast odgrywać rolę, by zasłużyć na miłość. Zauważysz, że przy tym mężczyźnie nie grasz żadnej roli. Nie próbujesz być kimś, kim myślisz, że on chce, żebyś była. Jesteś po prostu sobą, a on spotyka cię dokładnie tam, gdzie jesteś, widzi cię wyraźnie, szanuje twoją prawdę i granice. Nie dlatego, że to wygodne, ale dlatego, że to jest właściwe. Miłość staje się aktem wolności, a nie posiadania. Oboje wzrastacie indywidualnie, jednocześnie pielęgnując więź, którą dzielicie. Inspirujecie się nawzajem, by dalej iść swoją drogą, być bardziej obecnymi i poszerzać swoją zdolność do kochania. Doświadczacie chwil głębokiego spokoju, w których wasz układ nerwowy czuje się bezpieczny, ciało się rozluźnia, a umysł jest klarowny. Tak wygląda prawdziwa harmonia. Nie jest pozbawiona wyzwań, ale nawet one mają swój sens. Wzywam cię, byś pogłębiała swoją szczerość i zaangażowanie, byś żyła swoją prawdą. Czasem twój umysł spróbuje cię sabotować i powie, że to zbyt piękne, by było prawdziwe, albo że lepiej ucieknij, zanim zostaniesz zraniona. Ale zaproszenie polega na tym, by pozostać obecną, wciąż na nowo wybierać to połączenie, nie tracąc przy tym siebie z oczu. Jeśli naprawdę jest ci przeznaczony przez wszechświat, będzie wspierał twoją całość, nie twoją zależność. Będzie świętował twoją indywidualność, nie będzie się jej bał. Będzie szanował twoją prawdę, nie będzie kazał ci ją tłumić. Nie będzie trzymał cię za rękę jako liny ratunkowej, ale jako towarzysz na twojej drodze.
Tak właśnie czuje się spotkanie kogoś, kto idzie z tobą tą samą ścieżką duszy. To nie jest bajka, która chce cię uwięzić w fantazjach. To święty moment, który sprawia, że jesteś przebudzona, w harmonii i naprawdę żywa. Połączenie, które wybiera dusza, nie sprawia, że każdej nocy wątpisz, gdzie stoisz. Nie wymaga, byś poświęcała swoją godność za kilka okruchów uwagi. Nie żyje z gierek czy iluzji, nie jest gorąco zimno tylko po to, żebyś pozostała. Jest klarowne, stałe i żywe. Kiedy wszechświat przysyła ci kogoś, kto wspiera twój rozwój, czujesz w ciele ciche tak. Nawet jeśli twój umysł wciąż się boi, czujesz, że twój układ nerwowy może się przy nim rozluźnić. Nawet gdy twoje serce otwiera się na nowy sposób, zauważasz, że chcesz wzrastać. Nie dla niego, ale dlatego, że czujesz inspirację od środka. Zauważysz, że stare schematy znowu się pojawiają, ale tym razem widzisz je wyraźnie. Czujesz chęć ucieczki, gdy robi się intymnie, ale teraz zatrzymujesz się i oddychasz, bo uświadamiasz sobie, że jesteś bezpieczna. Zauważasz nawyk, by wszystkich zadowolić, żeby utrzymać pokój, ale pamiętasz, że twój głos ma znaczenie. Czujesz dyskomfort, gdy jesteś widziana w swojej wrażliwości, ale decydujesz się pozostać otwarta, bo właśnie na tym polega prawdziwe połączenie. Ono cię nie naprawia. Ono podaje ci lustro, byś sama mogła się uleczyć. Ono nie ratuje cię z twoich cieni. Ono stoi u twego boku, gdy przez nie przechodzisz. Nie dopełnia cię. Ono wzmacnia całość, którą uczysz się teraz w sobie uznawać. Carl Jung nauczał, że ścieżka indywiduacji to proces stawania się całością, a miłość jest jednym z największych nauczycieli na tej drodze. Ludzie, których spotykamy, są katalizatorami, lustrami, a czasem towarzyszami duszy, którzy idą obok nas, gdy się rozwijamy. Jeśli on naprawdę jest ci przeznaczony przez wszechświat, poczujesz się przy nim bardziej sobą. Zauważysz, jak budzi się twoja kobieca esencja, twoja intuicja staje się ostrzejsza, a twoje pragnienia wyraźniejsze. Poczujesz się bezpieczna na tyle, by się wyciszyć, zrelaksować i wyrażać swoje potrzeby bez lęku przed odrzuceniem. Nie będziesz czuła potrzeby udowadniania mu swojej wartości. Nie będziesz za nim biegać ani się umniejszać, by zasłużyć na miłość. Zamiast tego poczujesz się widziana w swojej całości i zobaczysz jego w jego całości. Nie doświadczysz miłości jako czegoś, co musisz osiągnąć, ale jako czystą obecność. I nawet jeśli droga z nim nie potrwa wiecznie, będziesz wiedziała, że to połączenie było prawdziwe, bo przybliżyło cię do samej siebie, twojej misji i twojej wewnętrznej równowagi. Nie będziesz żałować, że się otworzyłaś. Twoje serce, nawet jeśli będzie bolało, zobaczy, jak bardzo dzięki temu urosłaś. Nie będziesz się kurczowo trzymać ze strachu, bo zaufasz, że to, co jest ci przeznaczone, zostanie, a to, co ma odejść, uwolni cię dla kolejnego rozdziału. Miłość nie jest po to, by cię więzić. Ona ma cię wyzwolić. Ma ci przypomnieć, że jesteś zdolna do głębi, obecności i prawdy. Ma cię nauczyć, że już jesteś cała.
Właściwy mężczyzna nie ściągnie cię z twojej drogi. On pójdzie obok ciebie, gdy ją będziesz żyć. Nie będzie żądał twojego światła, ukrywając swoje. Nie będzie się bał twojej siły, twojej łagodności ani twojej prawdy. Będzie stał u twego boku, ani ponad tobą, ani pod tobą. Kiedy znajdziesz tego mężczyznę, doceń to połączenie, ale pozostań wierna sobie. Wzrastaj dalej, mów dalej, kochaj dalej, ufaj dalej, a jeśli jeszcze go nie znalazłaś, nie szukaj z pustki. Zakorzeń się w sobie, w swojej prawdzie, swojej istocie, swojej misji, bo wszechświat wysyła właściwe połączenia do tych, którzy są gotowi. Idź z tymi, którzy idą, a nie z tymi, którzy czekają na ratunek. Carl Jung powiedziałby ci, że wszechświat nie jest od ciebie oddzielony. On przepływa przez ciebie i jesteś współtwórczynią swojej podróży. Właściwe połączenie cię nie dopełni, ale odbije miłość, obecność i zgodność, które sama wybrałaś w sobie. I wtedy odkryjesz, że największa historia miłosna nie polega na tym, by być wybraną przez kogoś innego, ale by wybrać siebie tak w pełni, że możesz spotkać drugiego człowieka jako całość.